Cześć, to Ogrodnik dla Zabawy. W dzisiejszym odcinku skrzydłokwiat, drugi skrzydłokwiat, Adansonii Mint i przygotujemy pożywkę do hydroponiki. Zobaczycie, że wcale nie jest to takie trudne. Opowiem najpierw o skrzydłokwiacie. To jest mój skrzydłokwiat, którego wsadziłem do specjalnej doniczki. Jest to AirPot, doniczka, która ma otwory i którymi otworami powietrze wchodzi do doniczki. Dzięki temu korzenie zupełnie inaczej się rozchodzą w doniczce. Ta część jest szybko przesycha i te korzenie inaczej rosną. Jak widać po wzroście tej rośliny są piękne zielone liście, więc na pewno to jej pasuje. Ten Diamond variegata został kupiony w jednym z dyskontów spożywczych. Nie będę mówił w którym, ponieważ zostałem skrytykowany, że reklamuję sklepy. Nie reklamuję sklepów i nie było taką moją intencją, żeby je reklamować, w związku z tym nieważne w którym, ale jak chodzicie po takich sklepach, to pewnie wiecie w którym. I spróbuję go dzisiaj przesadzić do takiej samej doniczki. Zobaczyć, jak będzie rósł. Adansonii mi się przewróciła. Właśnie dlatego, że źle rośnie. Dobrze. Jeśli chodzi o korzenie, bardzo zdrowe. Ziemia, ja go kupiłem kilka dni temu. On tutaj stał u mnie, więc ziemia jest dość luźna. Na całej wysokości doniczki chyba taka sama, czyli nieźle. Spróbuję troszkę ją oczyścić, ale ponieważ wydaje mi się, że jest dobra, to nie będę go za bardzo czyścił. Sprawdzę tylko, czy nie ma jakiejś niespodzianki w korzeniach, typu koszyczek albo coś takiego. Nie ma, więc chyba mogę sobie darować tutaj grzebanie w tych korzeniach, dlatego że chcę, żeby poszedł i tak do bigosu. Więc trochę ziemi zdjąłem z korzeni, zobaczymy co dalej. Postawię go na stole. To jest plus stołu takiego roboczego. I do tej doniczki chcę go przesadzić. Musicie przyznać, że jest naprawdę śmieszna. Dodatkowe części do tej doniczki są takie i trzeba ją złożyć. Gdzieś tu był top, napis, ale teraz go nie widzę. W związku z tym poposiłkuję się trochę tą, żeby wiedzieć dobrze. Bo w tych większych jest napis. Tutaj niestety go nie widzę. Które to jest góra, a która dół. No bo zobaczcie, jest różnica. Tutaj jest dzióbek, a tutaj go nie ma. Myślę, że jest to różnica na tyle nieistotna, że można sobie darować patrzenie na to, ale chciałbym, żeby było złożone zgodnie z tym, co producent sobie wymyślił. Więc dzióbkiem do góry I tutaj jeśli chodzi o sam ten panel doniczki, tutaj widzicie, nie wiem czy widzicie, ale tutaj są otwory do końca, do samego końca, a tutaj dwa rzędy są bez otworów. Te dwa rzędy bez otworów idą w górę. Tak, <laughs> musiałem sobie znowu spojrzeć na tą drugą doniczkę. Plusem tej doniczki jest to, że możemy regulować wielkość tej doniczki. Możemy dać na sam dół, ale możemy dać też wyżej, wtedy doniczka będzie mała. Ja chcę, żeby ta doniczka była dość duża, czyli daję na sam dół i zaczynam ją składać. Troszkę jest za duża, bo dałem dość nisko i trochę ta doniczka jest za duża dla tego skrzydłokwiatu, więc podniosę o dwa rzędy ten dół. Dobrze, podniosłem dół, w związku z tym doniczka mi się zmniejszyła. To jest plus tych doniczek też, że możemy pojemność jej w zasadzie regulować tym właśnie odstępem. Minus tego jest taki, że jeżeli podniesiemy, no to z dołu, jeżeli byśmy chcieli od dołu podlewać, się nie da po prostu, bo nie będzie miało co zaciągnąć. A ten wkręt służy do tego, bo ona już się trzyma, jak widzicie, bo te stożki dość płynnie w siebie wchodzą, dość mocno w siebie wchodzą, ale wkręt zabezpieczający jest na koniec. Wkręcamy go w jeden z otworów. Z reguły nie miałem z tym problemu, ale tutaj coś mi nie idzie. Nie, po prostu więcej siły musiałem włożyć. I tak złożona doniczka naprawdę jest solidna i nie da się jej łatwo rozwalić. Pozostaje mi wsypać ziemię, ponieważ zrobiłem dość małą tą doniczkę. Jak widzicie, wcale ona jest tak, że roślina jak wchodzi, to jest jakieś 3-4 cm poniżej poziomu swojego. Aha, nie wiem, czy mówiłem o doniczce, że te otwory właśnie ich nie ma na górze, dlatego żeby woda się nie wylewała. Poziom ziemi powinien być tak mniej więcej centymetr niżej niż doniczka. To ułatwia podlewanie, bo nam się nie wylatuje nam, bo nam woda nie wylatuje z doniczki. Dlatego tutaj tych otworów na górze nie ma. Dobrze, czyli co? Przygotowuję ziemię, którą mam już przygotowaną, ale zaraz Wam jeszcze o niej powiem i wsadzamy tą roślinkę. Ponieważ jest dość mała ta doniczka w stosunku do tej rośliny, nie będę dawał na dno keramzytu. Tylko dlatego, że jest mała, nie dlatego, że keramzyt powoduje wilgoć, jak czytam na niektórych grupach.
Kompletnie bez sensu. Keramzyt nie powoduje wilgoci, wilgoć po prostu wprowadzamy do ziemi i to jest problemem. Jeżeli keramzyt będzie w wodzie stał, no to wiadomo, że będzie podciągał tą wilgoć swoją siłą kapilarną, z siłami kapilarnymi. Ale to nie jest tak, że keramzyt to jest coś bardzo złego, mimo iż jest film na internecie, który mówi, pan pokazuje gąbkę i mówi o różnych złych rzeczach drenażu. Ja się z tym nie zgadzam, ale to moje zdanie. Żeby było trochę czyściej, sobie tak położę. Żeby nie wysypywała się ziemia z takiej doniczki, można owinąć ją folią, streczem. Jeżeli ją owiniemy streczem, wtedy nie wysypuje nam się ziemia. Mi na tym za bardzo nie zależy, więc nie będę owijał, nie ma czasu na to. Przymierzę roślinę. Dobrze, roślina weszła fajnie. Ułożę teraz korzenie, tak żeby w miarę szły w dół wszystkie, żeby mi tu nie wychodziły górą. Trzymając roślinę, zasypuję. Zobaczcie, wcale nie jest dużo ziemi, dużo ziemi nie wypadło. Ta ziemia była już tutaj przed tym, jak zacząłem wsypywać do doniczki. Ten stół uwielbiam, bo to jest specjalnie zrobiony stół do tego studia i tam jest taka szpara, do której mogę wszystko zamieść i pod nią jest kosz. I <laughs> dzięki temu w miarę szybko mogę zrobić sobie tutaj porządek. Ale wracając do roślinki. Roślina jest przesadzona. Jeżeli chodzi o ziemię, o ten bigos, który używam, to tak naprawdę nie jest bigos, tylko to jest ziemia kany i nazywa się Terra Professional bądź Terra Professional Plus. I to mi wystarcza tak naprawdę do każdej rośliny. Oczywiście można pójść dalej i kupować ziemię do skrzydłokwiata, ziemię do filodendrona, ziemię do monstery czy do czegokolwiek, ale to jest chwyt marketingowy tak naprawdę. Oczywiście niektóre rośliny wymagają pewnych domieszek, które są potrzebne, ale na przykład całą rodzinę obrazkowatych można w zasadzie ziemię kupić do każdej rośliny, gdzie wymogi tych roślin są bardzo zbliżone.
Ziemia Terra Professional bądź Terra Professional Plus daje mi komfort, że tak naprawdę do każdej rośliny, którą bym nie zrobił, działa poprawnie, ponieważ ma w sobie i perlit, i jest bardzo żyzna, w związku z tym rośliny łatwo w niej rosną. No i nie muszę mieszać tych wszystkich składników. Dobrze, skrzydłokwiat na razie go odstawię, dlatego że chcę na końcu jeszcze go podlać, ale to pokażę Wam jak. A teraz przejdę do moich chyba ulubionych roślin. To są Adansonii Mint. Z tej sadzonki zobaczcie, jakie liście są. Całkiem duże. <laughs> Więc chyba jej dobrze w hydroponice. Ogólnie uważam, że monstery doskonale sprawują się w hydroponice i wcale nie jest tak, że jest to bardzo skomplikowana rzecz, bo hydroponika jest prosta pod warunkiem, że się stosuje proste rozwiązania. Jak widzicie tutaj rośnie całkiem nieźle. Przesadzę ją do doniczki typowo hydroponicznej. To jest taki zestaw startowy, który jest w moim sklepie i zachęcam do zakupu. To jest doniczka typowo hydroponiczna, czyli składa się z doniczki, z osłonki, różne kolory, to jest srebrny, jest jeszcze grafitowy, czarny, biały, ze wskaźnika. I jeszcze dodatkowo dokładam podłoże lechuza Pon albo keramzyt, bo też są dwa rodzaje. Tego podłoża jest dokładnie tyle, ile potrzebuje ta doniczka. Z tym, że ja będę przesadzał roślinę, która rośnie już w hydroponice. W związku z tym będę potrzebował tylko tego na dosypanie, dlatego że większość lechuzy chcę wykorzystać tej starej, bo hydroponika ma ten też plus, że nie tak jak ziemia, że trzeba ją w zasadzie wymienić ze względów na różnego rodzaju szkodniki, jakieś patogeny, tylko można stosować ją cały czas przepłukując bądź wypalając. Jeżeli wypalicie ziemię, oczywiście też to patogenów tam nie będzie, nie będzie żadnych bakterii, ani dobrych, ani niedobrych. W związku z tym tracicie tak naprawdę to, co jest dobre w ziemi, czyli te nasze mikroorganizmy, które żyją w ziemi i pomagają nam w ukorzenianiu roślin. W hydroponice tego nie ma, bo jest to podłoże jałowe. W związku z tym wszystkie te dodatkowe rzeczy, które chcemy, żeby na przykład korzenie nam bardzo dobrze się rozrosły, albo żeby na korzeniach urosły grzyby, które pomogą w rozroście roślin, wtedy dajemy odpowiednie pożywki do tego podłoża i to wszystko rośnie. W ziemi, w takiej ziemi czystej i niewypalanej, to wszystko tam już jest. I jeżeli dołożycie trochę na przykład grzybów, jakiejś mikoryzy, wtedy korzenie będą dużo lepiej pobierały składniki odżywcze z ziemi. Ale to temat na inny film. Teraz bym chciał tylko przesadzić się.
Na dno muszę wsypać trochę świeżej leczuzy. Ta sadzonka już ma korzenie, które wychodzą dołem. W związku z tym muszę uważać przy wyjmowaniu. Jak widać, korzenie są zdrowe, nie są zgniłe nigdzie. Jeszcze sprawdzę, ale nie wyglądają na zgniłe. Sporo leczuzy zostało. Mogę ją całkowicie wyczyścić, ale nie ma takiej potrzeby. Wkładam do doniczki i będę zasypywał. Trochę za dużo wsypałem na dno, więc muszę ująć. Staram się korzenie ułożyć do dołu, ponieważ w ten sposób ułatwiam roślinie szybki rozrost. Nie musi martwić się o to, żeby tymi korzeniami znowu z góry zawinąć do dołu. Bez potrzeby, bez jakiegoś obciążania rośliny. Korzenie do dołu i zasypuję. Mogę zasypać to starą leczuzą, która wcale nie jest aż tak stara, bo niedawno była wsadzana, bądź nową. Wezmę starą, dlatego że już jest częściowo przepłukana, a ta nowa, którą dostajecie w zestawie startowym, jest po prostu do płukania. Resztę dosypię już z nowej. No dobrze, już. No dobra, jest przesadzona do nowej leczuzy. Co teraz? Na pewno jakiś palik. Ja sobie wymyśliłem, że dam zwykły patyk, który wbiję gdzieś blisko tej brzegu i spróbuję ją naciągać w górę. W doniczce hydroponicznej można to zrobić na dwa sposoby. Albo wbić między doniczkę a osłonkę, bądź wbić w samą podłoże. Ja wbiję między doniczkę a osłonkę, zobaczymy, jak to będzie.
Dobrze, można to teraz jakąś taśmą złapać, czymkolwiek. Ja to złapię najszybszym sposobem, jaki mam, czyli po prostu takim specjalnym zszywaczem. I roślinka już mam nadzieję, że teraz zacznie się prostować, wchodzić tutaj na ten palik i iść w górę. Muszę trochę tutaj korzenie ułożyć, no bo na siłę ją wyciągnąłem w górę, w związku z tym tutaj trochę mi korzenie się poprzesuwały. Zobaczymy, jakiej będzie. Co teraz po przesadzeniu? Przesadziliśmy jedną i drugą roślinę. I co teraz? Trzeba je czymś podlać. Ta roślina, ponieważ jest w ziemi, ta woda będzie wylatywała. Jest to zwykła doniczka, więc trzeba dać jakąś podstawkę. Nie przewidziałem tego wcześniej, ale akurat mam podstawkę. Trochę za mała, ale nic, do pokazania, o co chodzi, zostawię ją. Albo może jeszcze inaczej, może je zamienię. A to też jest taka sama. Dobra, czyli nie ma co. Muszę dać trochę większą podstawkę pod to, żeby mi woda po prostu nie wylatywała na zewnątrz. Postawiłem tylko na podstawce, będziemy podlewać. Ale żeby podlać, trzeba mieć czym podlać. Mam 1,5 litra wody odstanej w temperaturze pokojowej. Stoi już jakiś czas, więc nie ma problemu z nią. Musi mieć temperaturę pokojową, powinna mieć temperaturę pokojową, żeby nie dostarczać dodatkowego szoku dla roślin przy podlewaniu. Korzenie nie muszą dostawać tutaj zimnej wody. Na początek, żeby rośliny dobrze zaczęły rosnąć, można dać kilka preparatów. Rootbastic to jest preparat, który bardzo lubię. Jego stosujemy niedużo, bo 0,1 ml na litr wody, więc tutaj by było 0,15 na tą butelkę. Taki preparat, Rootbastic. Jest skany Rizotonik. <clears throat> Rizotoniku stosujemy już więcej, bo 5 ml na litr. Mamy tutaj podziałkę też, możemy łatwo sobie ustawić tą podziałkę i też <clears throat> wlać do butelki i mieć sprawę załatwioną. Bądź to, co ja lubię najbardziej, na przykład tarantula, łudu bądź pirania. To są trzy specjalne odżywki, które służą do ukorzeniania. Ja tutaj akurat dzisiaj chcę zrobić to z tarantulą i zobaczymy, jak roślina, jak przygotować tą pożywkę.
Żeby zrobić pożywkę, potrzebujemy kilka rzeczy, które mogą nam się przydać. Czyli musimy mieć odstaną wodę, musimy mieć coś, co będziemy dawać do tej wody jako pożywkę, czyli ja tutaj akurat dam tarantulę, czyli jest to odżywka, nie nawóz. Potrzebujemy do regulacji pH. Ja akurat wziąłem pH minus, dlatego że wiem, że moja woda jest dość twarda, dlatego ma wysokie pH, <laughs> przepraszam, ma wysokie pH, w związku z tym raczej będę musiał obniżać, ale tak samo jest pH plus, dokładnie w takiej samej butelce. Dwie strzykawki, po to, żeby jedna była do nawozu, druga była do pH, chociaż można je pewnie pomieszać, nic się nie stanie. I ja akurat tutaj wziąłem sobie tester pH. Jest to tester, który jest kropelkowy, dość prosty, dlatego chcę na tym Wam pokazać. Nie ma żadnej elektroniki. Mój tester, ten żółty, nie wiem czy pamiętacie z filmów, pracował ze mną ponad rok i wpadł mi do wody i przestał pokazywać tak jak należy, więc jest do wymiany. Ale kosztował tam, nie wiem, 30 zł. Najpierw zmierzymy pH samej wody. Wlewam około 2 ml, tak mniej więcej połowę tej menzurki i daję dwie krople płynu pH. Płynu do testu pH. Moje zdziwienie jest niesamowite, ponieważ pH jest około 5. Tutaj mam wykres. Około 5. Z reguły jest około 7, więc no jestem zaskoczony, skąd ja mam tą wodę. <clears throat> Czyli może okazać się, że będzie jednak potrzebny pH plus, a nie pH minus. Każdy nawóz czy odżywkę przed zastosowaniem musimy wstrząsnąć <clears throat> i dajemy. Tarantulę dajemy około 2 ml na litr, czyli na butelkę 1,5 litrową będzie 3 ml. Ta strzykawka jest 1 ml. Oj, to mi się nie pobrało, ta trzecia. Bąbelki wyszły. Dobrze. Jak jest już mało w butelce nawozu, no to te strzykawki trzeba kombinować, żeby dostały, ponieważ one są za krótkie. Później jak już naprawdę jest mało i samo pochylanie nic nie daje, no to trzeba przelać po prostu do czegoś i wziąć tyle, ile trzeba. <clears throat> Dobrze, w butelce jest już teraz tarantula rozrobiona. Muszę ją rozmieszać i sprawdzić pH.
Znowu 2 ml dałem, daję dwie krople. <clears throat> Wtedy barwa była żółta, co świadczy o tym, że był pH około 5. I teraz też jest żółta. W związku z tym pH najlepsze to jest 5,5 do 6,5. W związku z tym muszę troszkę to podnieść pH. Żeby podnieść pH, muszę przynieść nie pH minus, tylko pH plus, więc na chwilę odchodzę. Już jestem pH plus, więc teraz pH plus spróbuję troszkę podnieść pH. Ważne, żeby nie dawać tych preparatów dużo. Na małą objętość musimy dać bardzo mało. Ja dam tutaj 0,1 ml, zobaczymy, jak to się zmieni. I znowu 2 ml do pojemniczka, dwie krople. Jak widzicie, prawie że niebieski, czyli za dużo dałem, bo mamy około 8, a powinno być 6,5. Więc no bardzo ostrożnie trzeba z tymi preparatami plus i minus. Więc teraz śmiało mogę otworzyć minus. Ja na takich małych pojemnościach rzadko pracuję, dlatego no, przedobrzyłem, szybciutko przedobrzyłem bardzo, bardzo mocno. Tak na usprawiedliwienie powiem. 2 ml, dwie krople. Jest już zielone, jasno-zielone, czyli mamy w granicach 6, 6,5, 7, więc jeszcze troszkę dam w dół. Tutaj specjalnie już nie wstrzykiwałem, tylko włożyłem strzykawkę i ze strzykawki wtedy zawsze coś tam pada do butelki, żeby nie przedobrzyć.
Nas interesuje taki żółty, byłby idealny. Zobaczcie. Właśnie. I mamy zrobione. Postanowiłem, że pokażę Wam, jak to zrobić, bo twierdzę, że jest to łatwe, ale z tym preparatem i z tymi zabawkami no nie jest to super łatwe, dlatego że jak widzieliście, tych testów musiałem kilka zrobić, żeby mieć odpowiednią pożywkę. Co można zrobić, żeby było łatwiej? Po pierwsze, zaopatrzyć się w taki najprostszy tester. Naprawdę to jest ten, który ja utopiłem, akurat jeszcze nie wziąłem sobie nowego z półki, ale muszę wziąć. I ten tester ułatwia życie, ponieważ włączacie go, wlewacie sobie do jakiejś tam szklaneczki, do czegoś, mierzycie i sprawa jest załatwiona. Możecie pożywkę zrobić w większym pojemniku, później rozlewać. Tym jest naprawdę bardzo szybko i jest bardzo niedrogi. Jest naprawdę, polecam i on mi się sprawdza. Profesjonalne mierniki kosztują bardzo dużo, on kosztuje grosze i jest dobry. Łatwa kalibracja też, na którymś z filmów jest kalibracja tego miernika. Naprawdę polecam, bo zabawa z tym. Ja to nieraz stosuję do sprawdzenia, czy miernik mnie nie oszukuje. Teraz mam awarię tego miernika, jeszcze nie wziąłem nowego, dlatego tak właśnie chciałem Wam pokazać. <clears throat> Czyli teraz mieszam i już po zrobieniu tej odżywki mogę podlać. Muszę podlać tą roślinę na tyle dużo, żeby ziemia tylko okryła korzenie. Ziemia jest wilgotna, którą ja wsadzam roślinę w wilgotną ziemię, ona jest lekko wilgotna, to nie jest sucha ziemia, ona nie musi się teraz nawodnić. Warto, żeby po prostu ziemia otuliła korzenie. No właśnie, poleciała. Niech stoi. A jeśli chodzi o hydroponikę, no to tutaj już jest banalna sprawa, ponieważ jest ten pływak i w tym pływaku po prostu jest, znaczy ten wskaźnik, w którym jest taki pływak z czerwoną taką kropką i zobaczcie, co się będzie działo. Widać, podskoczyła, ta końcówka podskoczyła. Chciałem, żeby było tak w połowie mniej więcej, jest trochę wyżej. Nie ma znaczenia, dlatego że ta roślina rosła w hydroponice, nie jest dla niej żaden problem, więc może być i tak. I no, ten system hydroponiki jest bardzo czytelny. Widzicie dokładnie, ile jest wody. Możecie też sobie tą roślinę wyjąć. Tutaj trzeba pamiętać o paliku, bo jest obok. Wyjąć, zobaczyć, jaka ta pożywka jest, czy jest wystarczająco jej, czy pływak działa, czy nie działa i tak dalej. Jeśli chodzi o pH, są Są specjalne produkty nawozowe z tak zwanym pH Perfect. Stosując tamte nawozy nie trzeba kontrolować pH, bo w czarodziejski sposób te pH się zmienia. Ja robiłem o tym film, jest na kanale na pewno film o tym, w jaki sposób, znaczy nie wiem w jaki sposób, tylko pokazane jest, że to pH rzeczywiście schodzi dokładnie do tych parametrów, których trzeba. Więc polecam Wam tamte nawozy. Film o nawozach już mówiłem, że będzie, <laughs> więc będzie na pewno, ale jeszcze chwilę. Na dzisiaj to wszystko. Powiedziałem o skrzydłokwiatach, zobaczycie oczywiście, jak on rośnie. Powiedziałem też, że nigdy nie miałem zamiaru reklamować żadnych sklepów i nie będę tego robił, jeśli chodzi o jakieś dyskonty. Myślałem, że powiedzenie Wam, z jakiego sklepu pochodzi roślina, jest dobre, ponieważ może też kupiliście w tym sklepie tą roślinę i wiecie, że to akurat o tej mowa, ale jeśli mam być później posądzony o to, że reklamuję jakieś sklepy, to ja nie chcę, więc musicie się domyśleć, z jakich sklepów jest. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję Wam bardzo. Cześć, pa!